Gdybyś miał powiedzieć jedno słowo o Łukaszu Wolskim, które najbardziej do niego pasuje.
Eee, czułość. <laughs> Złe wybrałem. Nie, nie, gównem śmierdzi. Aj, zapomniałem, że z siebie beka.
Moja, moja czułość śmierdzi gównem.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Pierwszy dzień nadmorskiej trasy Litości. Jesteśmy już w Gdańsku z Kasparkiem i z Wolskim. Idziemy coś zjeść, a wieczorem w klubie sto siedem pierwszy występ nad morzem Litości. Witam Państwa w reportażu Chłopy w średnim wieku w Trójmieście. Krzysztof Kasparek, Łukasz Wolski w swoim naturalnym środowisku. Krzysiek Kasparek, krótkie spodenki.
Muszę się pilnować, bo jakoś tak sam z siebie wszedłem do parlamentu i dopiero się skapnąłem, że tu są jeszcze inne rzeczy w Gdańsku.
No proszę, a parlament to co? W Warszawie jest tak naprawdę.
Składa się z dwóch izb, izby wyższej i niższej. Izby wyższej, czyli Senatu, i niższej, czyli Sejmu.
To tak jak u nas, izba wyższa to Kasparek, a ty to niższa ze mną.
Mamy tu... Ja nie jestem izbą, to naprawdę ja jestem pokojem.
Aha, małą izbą i z depką.
Jakby zrobili kiedyś, połączyli, w sensie, że nie byłoby Sejmu i Senatu, tylko jednoizbowy parlament, to byłby tak zwany y, parlament typu studio.
Kiedy ostatni raz byłeś tak wysoko?
Jak schodziłem ostatnio ze sceny w Artefakcie po bardzo dobrym występie.
Myślisz, że dzisiaj w sto siedem będzie tak samo?
Jeszcze wyżej. Mamy dobry skład, jesteśmy znakomicie przygotowani, sala wyprzedana, mamy wszystko, co jest potrzebne. Akurat jakbyś stąd walnął, to albo na żywopłot, albo się nabić na ten płotek, co tam jest.
Jest to naprawdę balkon, którego dobrze, że ja nie miałem, jak byłem nastoletnią osobą imprezującą bez świadomości zagrożeń czyhających na człowieka. A jaka jest taka najśmieszniejsza rzecz, którą zrobił Kuba W do tej pory, którą widziałeś?
Myślę, że pierdzenie fiutem. Myślę, że tak. Nie spodziewałem się. A drugie to jego występ jako cowboy na Masz Minutę. To było znakomite.
No. Jak jesteśmy przy osobach kontrowersyjnych, to jaka jest twoim zdaniem najśmieszniejsza rzecz, którą zrobił Łukasz Wolski?
Łukasz Wolski? Hmm. <laughs>
<laughs> I tu będzie cięcie. <laughs>
Zrezygnował z pracy zarobkowej. To chyba to.
Jest to śmieszne, to prawda.
Czy lubię być w Gdańsku? Tak, jak najbardziej. Dlaczego miałbym nie lubić?
No bo jesteśmy tu z tobą ja i Kasparek.
Wiem, a swojego palca było widać w kamerze.
No wiem, ale już wiem.
Splunąłem z balkonu i ta mela, mierzyłem, leci pięć sekund. Bardzo długo.
A jakby tam ktoś akurat szedł na dole, to co?
To w ten sposób sprawdził, bo jak zacharał, to po pięciu sekundach usłyszał takie: ej, kurwa, frajerze! Tak się sprawdza, ile mela leci.
A myślisz, Krzysiek, że szybciej leci twoja mela, czy Jasiu mela?
Powiem wam na pewno, jakby Jasiu Mela wypadł przez okno, to na pewno by nie spadł na cztery łapy.
sto siedem! Tak jest!
Siemano Gdańsk, sto siedem, mekka komedii piwniczej, a przed wami projekt Litości w składzie Tomasz Machnicki, Łukasz Wolski, a ja się nazywam Krzysztof Kasparek, bardzo mi miło.
Powiem wam szczerze, że wydaje mi się, że jest to najwyższy punkt Gdańska, w jakim kiedykolwiek byłem do tej pory. Piętro numer trzynaście ogromnego wieżowca, a już wieczorem w klubie sto siedem wystąpimy razem z Krzyśkiem Kasparkiem, Łukaszem Wolskim w ramach drugiej części naszej czteroczęściowej wakacyjnej trasy z programem Litości. Byliśmy już na Śląsku i we Wrocławiu. Dziękujemy bardzo za niesamowicie ciepłe przyjęcie i ogromną ilość pozytywnej energii. Liczymy na to, że nad morzem będzie tak samo, że chłodne morskie fale nie schłodzą waszego zapału, żeby śmiać się z naszych improwizowanych komediowych wytworów, a już w sierpniu zapraszamy na kolejne części naszej wakacyjnej trasy. Wpadajcie i śmiejcie się razem z nami. Do zobaczenia. Łukasz Wolski, jesteśmy przed występem sto siedem. Jak się czujesz?
Stary, przewiduję przyszłość. Za sekundę dosłownie wejdzie tutaj Kuba W.
Żeby było jeszcze weselej, żeby był ktoś, kto wtajemniczy nas w trójmiejskie klimaty. Jest tutaj z nami, zróbcie mu wielkie oklaski, Local Boy, e, człowiek, który widziałem jak na żywo pierdzi fiutem. Wielkie brawa, Kuba Wu!
Dobry wieczór! Cześć, chłopaki!
Mam nadzieję, że nie zrobiłem ci zbyt dużej presji.
Nie, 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 wszystko jest dobrze, kochani. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Już drugi tydzień nie pokazałem genitaliów, więc to wszystko idzie.
A Kuba, a, a powiedz mi tak w kwestii technicznej, e, czy ty jesteś w stanie pierdnąć fiutem na kogoś?
Byłoby to do zrobienia, ale ta osoba musiałaby spać.
Krzysiek, jesteś w stanie szybko usnąć?
Nie.
Gdybyś miał powiedzieć jedno słowo o Łukaszu Wolskim, które najbardziej do niego pasuje.
Eee, czułość? <laughs> Kurwa, pie- złe wybrałem! Nie, nie, gównem śmierdzi. Aj, zapomniałem, że z ciebie beka.
Moja, moja czułość śmierdzi gównem.
Łukasz, Kuba cię ceni.
No. Gówno to jest cząstka ciebie.
A bardziej mi chodziło o czułość. A jakbyś połączył czułość z gównem?
No po prostu jak się zesram, to to czuć. Ja już nawet nie mam, tam uszczelki nawet w dupie nie mam, stary. To jest tak przedmuchane, kurde, daj spokój.
Jezu, dużo, du, dużo wulgarności. Muszę jakoś to ładnie ocenzurować. Będę robił takie D.
Czy dolary to są zielone, zielone to są dolary, a nie żółte.
Ej, to będę na przekleństwa będę to dawał, Wolski.
Żółty dolar. To zagraj.
Co myślisz o Tomku Machnickim?
Tomek Machnicki to kurwa je mata pierda.
On gra dalej, bo ja głośno myślę.
Chłopaki, jak czujecie, kto dzisiaj wygrał więcej? Hiszpania na Euro czy my w Gdańsku w sto siedem?
Zdecydowanie my w Gdańsku w sto siedem. Myślę, że dostanę co najmniej cztery suby. Na Insta coś tam wpadło, ale na YouTube'a czekam.
Chciał... Chciałbyś mieć cztery nowe suby?
Tak.
To ja poproszę cztery nowe suby dla Krzyśka. Co było najlepsze w tym występie dzisiaj?
Kuba W, który tłumaczy, co to znaczy odwróceni.
Kurwa gnoju! Ile można prosić, żebyś skosił? Wszystko daliśmy, kurwa, co było! A ty jeździsz, żarty gadasz? O sraniu?
Dzień dobry, przepraszam bardzo.
Tu, w lewo. Słucham.
Kto jest pana ulubionym komikiem e, hip-hopowym?
Ko- kto jeszcze raz?
Komikiem.
Komikiem, kto jest moim ulubionym?
Tak.
Eee, obecnie Sam Morril.
Sam Morril z Polski?
Słucham?
Z Polski.
Eee, no to proste, że...
Nie sam, bo przecież ma po polsku tekst, ma napisy.
Tak, tak, tak.
A Marcin Daniec czy Jerzy Kryszak? I dlaczego?
Kryszak, oczywiście, że Kryszak.
A dlaczego?
To nie lubię rasistów.
A Drozda czy Rewiński?
Rybiński.
Bo nie żyje.
Nie lubię żywych.
Drozda czy Kryszak?
Drodza czy Kryszak? Kryszak.
Dlaczego?
Bo się rymuje z Szyszak.
Hej, dzień dobry, za mną w tle Straż Miejska, a jesteśmy nad morzem. Proszę Państwa, plaża Brzeźno, wypoczywamy dzisiaj z Krzyśkiem Kasparkiem i Łukaszem Wolskim. Wczoraj wystąpiliśmy w Gdańsku w klubie sto siedem razem z niesamowitą osobą Kuba W. E, człowiek wyjątkowy, nietypowy, można to będzie zobaczyć w materiale. Będzie to odcinek, co tu dużo mówić, specyficzny, tematyka, e, zahacza o kwestie rynsztokowe, ale w sposób wydaje mi się kreatywny. Kuba jest osobą tego typu, że jego mózg zmierza w różne dziwne strony, ale naprawdę na sposoby, których no, nie spodziewasz się. Jest to coś wyjątkowego, ciekawego, polecam zobaczyć. Kuba z nami na scenie prawie dwie godziny, z czego pewnie pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut sobie będziecie mogli zobaczyć. Zapraszam, polecam. A dzisiaj lecimy do Gdyni z Krzyśkiem i z Łukaszem Wolskim. Nie będzie co prawda już Kuby W, ale zamiast tego dołączy do nas również wspaniała, kreatywna, dowcipna, zabawna osoba Filip Puzyr. Zaprosiłbym, ale to wydarzenie z perspektywy widzów vloga miało już miejsce, więc zapraszam na kolejne występy w Gdańsku i Gdyni, które jeszcze w sierpniu się odbędą. Można się z nami spotkać. I co? Do zobaczenia!
Wszyscy łapy gotowe? Odłożyć te browary. Między uda, ściskamy, proszę bardzo. I uwaga.
Ja was nagram, kurwa.
Będzie tak.
Odwróć kamerę!
Kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No!
Kasparek, intonuj!
Dobra, uwaga. Na deptaku w Wejherowie w dłonie klaszcz. Na deptaku w Wejherowie dłonie klaszcz.
Na deptaku
Na deptaku w Wejherowie, na deptaku w Wejherowie, na deptaku w Wejherowie kradną sprzęt.
Dziękujemy bardzo!
Dziękujemy!
Jezus.
Czy panowie jedzą rybę, jedzą rybę, bo makreli smak to miłości znak?
Nie, ale będzie to dorsz.
Nie. Bo gładzicy, bo, bo gładzicy smak to... Wiesz, co ciekawe?
Tak, a ty co? Gładzica? Co to jest za ryba gładzica?
Tak. No właśnie, stary, tu nie ma internetu. To już to jest po prostu ryba bez ości. To jest taka gładka.
A może bez łusek?
Może. Byłoby miło.
Chodziło mi o łuski, a on miał rację.
No.
Chodziło mi o łuski.
A byliście pływać?
Nie, nie wolno, bo chemikalia wylały do Bałtyku i na plaży.
Nie wolno. Podobno chodzi o to, że tutaj jak Machnicki się zesrał i spuścił wodę, to to poszło do Bałtyku i teraz są gównice.
No Boże, kolejna rzecz, którą będę musiał wyciąć.
Z...
Hmm.
Krzysiek, powiedz coś, czego nie będę musiał wycinać.
Tak, nogi.
W miejscu, gdzie jesteśmy, jest bardzo zły zasięg i dlatego nie mogliśmy się dowiedzieć, co to jest gładzica. A wczoraj jakiś chłop radził mi, żeby sprzedać C D Projekt i gdybym go posłuchał, to bym się bardzo pomylił, bo dzisiaj urosło jeszcze o pięć procent.
Jego przyszłość zależy od tego, co mu ludzie na występie powiedzą, tacy randomowi, taki, którzy koleś może nie mieć żadnego pojęcia, może, a może być tak, że o, o ekonomii może mieć pojęcia, a może to być gość z C D Projekt.
C D Projekt, tak.
Albo może to był gość z konkurencyjnej firmy do C D Projekt i bardzo źle im życzy.
Tak, i to jest, to się nazywa firma D V D Project, a podobno najlepiej ma Blu-ray Project.
Może.
Gdzie jest gładzica?
To jest
A ty, Kasparow, co masz?
Dorsza w cieście.
W szarlotce?
Właśnie liczyłem, że to będzie coś z lodami, a to jest jakieś takie dziwne.
A ty, Łukasz, chciałbyś mieć z lodami dorsza?
Tak, pod warunkiem, że ty byś był dorszem.
Jakbyś był rybą, to jaką?
Rybą piłą.
Czemu ryba piła?
Bo już nie piję. Gdybym dalej pił, to byłbym rekinem młotem.
Nie, wiesz co, Machnicki, wiesz co mógłby być? Machnicki, jedyna ryba, jaką mógł być, to była ryba piłat. Ryba, która źle osądziła.
Ty byś był pangą wolski. Gdybyś był taką pangą okrutną. Uch.
Ja bym chciał być węgorzem.
Węgorzem? A elektrycznym czy nie?
No.
A wiesz dlaczego chciał być węgorzem?
Ty jesteś taki elektryczny trochę całe życie.
Byłbym białym węgorzem.
Białym?
Gdy wiedzie biały węgorz.
A gdybyś miał do wyboru białego węgorza i czarnego, to którego byś wybrał?
To by rzucił monetą.
Zależy.
Do pracy w polu.
To biały. Pracowity.
<laughs> Stary, wybrnąłeś najbardziej, z najbardziej rasistowskiego żartu w najbardziej rasistowski sposób, zachowując ciąg logiczny jakiś, który niby sugeruje, że nie jesteś.
Mhm.
Jesteś kolejny raz ze mną nad morzem. Jakie to uczucie?
Jakie to uczucie, kiedy zawodzi człowiek? Nie wiesz, nie wiesz, to ja ci powiem. No jest fajnie, bo jest fajna pogoda, no co mam ci powiedzieć, no. Ostatnio było gorzej, bo była gorsza pogoda. Teraz jest lepiej, bo jest lepsza pogoda, co tak naprawdę pokazuje, że nie ma znaczenia, z kim jestem, ważne, żeby była fajna pogoda.
Z kim jesteś?
Chyba że jestem z żoną, to jest super zawsze.
Tak. <laughs> Nawet Kasparek nie jest w stanie tego zepsuć. Popatrzcie na niego. Co jeszcze raz?
Nie przeszkadzaj, bo negocjuję kontrakt.
Z kim kontrakt?
Nie mogę powiedzieć.
Idziesz do Chelsea?
Nie, <laughs> tak.
Do Manchester United?
Tak, do dupy na raki, kurwa.
Dwóch chłopów i morze.
No to to brzmi...
A tu trzeci chłop.
To, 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 to bo wiesz co, dwóch chłopów i morze to brzmi jak reklama Holandii. Chłopów i morze.
A ty, ja zrobiłem pozę jak debil, a ty nie, nie robisz zdjęć.
Ja kameruję, to wyciągnę zdjęcie później z tego. Tak, a teraz jest trzech chłopów i morze, tak? Proszę Państwa, reklama taniego środka na ten, potencję.
Mm. Tylko że wiesz, robisz to bardzo źle, bo robisz to od tej strony, że pada na nas cień i nas nie widać dobrze. Jakbyś się odwrócił, to byłoby dużo lepiej.
Łukasz, jakiego środka na potencję używasz? Powiedz widzom naszego vloga.
Żadnego nie użyłem właśnie.
Dużych cyców.
Mi po, ja po prostu... <laughs>
Najbardziej inkluzywna osoba na świecie, tak.
Ja mam po prostu luz z tym. Ja, ja, ja nie muszę być cały czas, wiesz, sztywny. Ja jestem wyluzowany całe życie.
Kto powiedział tak naprawdę, że e, siusiak musi być duży i sztywny? Kto to wymyślił?
Dokładnie.
To jest jakiś e, konstrukt po prostu społeczny. E?
Tak, Kasparek sto, idzie, idzie. O, ale patrzcie, Kasparek, alkoholik, alkoholik.
No on to na pewno ma.
On nawet, on nawet, nawet piwo zero pije, kiedy...
Jezu, on to nawet pije, jakby miał dużego siusiaka. Zgadzasz się z nami, że duży, twardy siusiak to jest konstrukt społeczny i nie powinniśmy się temu podporządkowywać?
Co?
Twardość siusiaka to jest kontinuum społecznie negocjowalne. To, co dla jednej osoby jest wystarczająco twarde, dla drugiej jest jakimś tam plastusiem nieprzyjemnym.
Szczerze? Twardy siusiak to jest tak osiem w skali Moza. Skala twardości.
No dobra, Łukasz, a ile ty masz w skali Moza?
No tak Moza osiem, Moza siedem.
A, tak jest.
Dzień dobry!
Dobry wieczór, Gdynia! Super, jejku, jak przyjemnie. Witam was format Litości w składzie Łukasz Wolski, Tomek Machnicki i Krzysztof Kasparek. Bardzo mi miło. A,
To jest pierwsze miejsce, w którym to Krzysiek dostał największą owację, także...
tak. Które nie jest urzędem pracy, co ja bardzo fajnie. Ale kurczę, jaka miła atmosfera, w ogóle ludzie zagadują, jak się sprawdza bilety, tak dziwią się, też sprawdzasz bilety? No słuchajcie, inaczej trzeba by komuś zapłacić, więc to, to że to kosztuje trzydzieści złotych, to cieszcie się, że zdążyliście kupić, bo naprawdę. E, nie, nie, nie.
To nie bierze się znikąd. <laughs>
Tutaj, e, ale, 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 bo to nie jest tak, że dzisiejsze Litości będzie tylko w trójkę, bo będzie też special guest tutaj, prosto z Trójmiasta chłopak i proszę dajcie mu wielkie brawa. Przed wami local boy Filip Puzy! Oh yeah!
Jezu,
Już rozpierdala! Nawet nie zaczął!
człowiek ma taką energię, że aż wyjebał kabel z mikrofonu. Proszę bardzo.
<laughs>
Po występie w Desdemonie, jak się czujecie? Wróciliśmy do Gdańska.
Fantastycznie, mocne granie, dobre reakcje, wspaniała publiczność.
Dokładnie, to była idealna liczba publiczności na taki występ. Jak następnym razem będzie więcej, to będziemy zawiedzeni.
To wytnę.
<laughs> No.
Ponieważ było dwa tysiące osób.
Tak.
A, a klub jest na...
Czyli słowa matki Tomka po tym, jak zobaczyła, że jest w ciąży.
Klub jest na czterdzieści osób, a było dwa tysiące.
Co tam było? Ile to jest?
Nie pamiętam, a nagrywam vloga.